Cześć, cześć, ja jestem Bukaj i ogólnie jest to dość nietypowy odcinek jak na mnie, bo zazwyczaj nagrywam jakieś gameplaye albo takie rzeczy, które was mogą zaciekawić, czyli na przykład stanie w M1.
Będę grał w grę.
Natomiast zrobimy coś ciekawszego, coś dobrego, na koniec roku coś dla was. Czy warto grać w Nerwie w 2025 roku? Ogólnie sobie przyjrzymy, jak to wygląda od samego początku. Przede wszystkim na początek dostajemy szkatułkę, którą otwieramy i mamy pełne EQ plus 4 z jakimiś pierdołami, które na pewno się przydadzą. Niestety z tego co wiem, po jakimś czasie gry, właśnie ten odcinek kiedy był kręcony, dowiedziałem się, że nie będzie przez jakiś czas, od 2 tygodni nie ma, przez jakiś czas nie będzie darmowego IS-a od Uriela. No ale patrząc tak, no to wszystko dostając EQ plus 4, jesteśmy praktycznie gotowi iść na M2 od strzału. No próbowałem przed chwilą, będziecie widzieć zaraz jak to wygląda, ale nie jest to takie proste. <laughs> Na początku trzeba bić wilki i dziki. To temu, że nie miałem włączonej alchemii jak coś. Dobra, żarty żartami, ale tak na poważnie teraz od początku, co tu możemy w ogóle zdobyć? Ogólnie rozgrywka na początku nie jest jakaś hard, ona jest medium, nawet powiedziałbym, że easy. Bardzo szybko możemy wbić ten 30 level, bardzo łatwo zdobyć jakiegoś FMS-a. No sam początek nie jest zły sam w sobie. Trochę drogie są faktycznie te potki, jakieś podstawowe rzeczy takie jak zmianki i dodania, ale no wiadomo, robimy EQ raz przez jakiś dłuższy czas, po prostu go używamy. No i tak to wygląda, że po prostu z biegiem czasu samo przychodzi. No jest to fajnie wszystko zbalansowane i wyważone. Coś, co mi się teraz podoba w tych czasach, co się dzieje, to jest to, że można dużo sobie przypomnieć z 2008. Ogólnie zaczynając tę grę nie macie poczucia, że gracie na jakimś easy albo na jakimś privie. Naprawdę da się wczuć w to, że tutaj ogólnie jak wchodzimy, to jest to, co kiedyś było. To znaczy dostajemy mieczyk, dostajemy jakieś itemy i lecimy od razu walić dziki na ryj.
Stop my bum, then I don't think you came in clear. When you're sitting on the top, it's hard to hear you from way up here. Now I saw you tryna act cute on TV, just let me clear the air. We missed you on the charts last week, damn, that's right, you wasn't there. Now Mr. Sexy never left them why's everybody on my shit? Don't hate on me just because you didn't come up.
Na początku, jeżeli chcemy cokolwiek sobie zarobić, wystarczy zbierać ten złom, który spada i sprzedawać go u handlarki czy u kogokolwiek, kto ma większe procenty na sprzedaż. No i ogólnie możemy też zastosować taktykę zwaną bieda piszczy i rdzewieje, także podchodzimy do takiego delikwenta, pytamy się ładnie, grzecznie, czy ma coś pożyczyć. Oczywiście na zawsze. Ale przede wszystkim chcemy tutaj cokolwiek zarobić tak, żeby nie narobić się. Takie 100 kk dla jednego to jest dosłownie parę minut roboty. Wiadomo, że na tych większych poziomach to nawet nie da się tego odczuć, że tyle wypada. Ale z racji tego, że my jesteśmy dopiero tutaj początkującymi graczami, a inni są bardzo pomocni na Nerwi, będziemy to wykorzystywać.
Wbity 10. poziom, oczywiście możemy sobie teraz odebrać aurę miecza, która będzie nam bardzo pomocna w przyszłości. Nie no, co ja tu fanzolę, to nie jest przecież poradnik. Odbieramy sobie tą aurę miecza, będziemy ciśli. Ogólnie to nie wiem, no, bez tego żebrania na rynku zajęłoby mi to może 5 minut, może nawet mniej. Odbieramy aurę, lecimy dalej. Kolejna dobra duszyczka, która chce nam wbić bony do naszej nowej zbroi. Nowej, to znaczy ulepszonej o 2 poziomy. Oko bonusiki wbite, tam jest jakieś 1000 HP, 50 wartości ataku, zawsze to da do zbijania metków i ogólnie zbijania wszystkiego innego. Także widzicie, to jest kilka chwil, żeby poprosić kogoś o pomoc. Dla niego to jest praktycznie nic, a nam pomaga tyle na start, że mamy do 50 wolną drogę. Ja może trochę przesadziłem do 30 jak najbardziej, ale wyżej to już potem trzeba się postarać z FMS-kiem. Z racji, że jest trochę grosza, możemy sobie PDK kupić i mam pewien plan, który właśnie będę wykorzystywał. Tylko przy okazji muszę trochę podbić level do góry, żeby móc Sparta założyć z kimś, kto będzie miał 35, coś około tego.
Don't bother, don't try, try, try to change my mind. 'Cause you're the one that taught me how to fake apologize. Just tell me now.
Okej, jest taki pomysł, żeby zobaczyć, jak ta Nerwia faktycznie działa dla ludzi i ja sądzę po dłuższej grze tutaj, że jest bardzo spoko, ale zobaczymy od zera, czy faktycznie ktoś, kto będzie expił, jest w stanie dołączyć do nas Sparta. No i faktycznie jest bardzo spoko. Ogólnie dałem mu tylko książkę lidera, no bo gdzieś tam dostałem ją po drodze, więc jest mała karta przetargowa, mu też w sumie będzie spoko szedł, a my będziemy stojąc do 30 w sumie się posuwali. Właśnie tutaj się próbowałem dowiedzieć, co się stało z tym, że nie ma już tego IS-a Uriela, przecież od 2 lat był, no widzę, że taki pomysł padł, może wróci, może nie. Szkoda, bo był fajny początek, jak na Nerwie to bardzo zachęcało, że nie musiałeś sobie właśnie kupować od samego początku IS-a, nie znając gry, tylko masz tam jakieś demo, to znaczy 3 dni albo 5 to było, chyba nawet 5. W każdym razie może wróci, będzie git. Standardowo od niskich leveli, no w sumie na wyższych też bardzo częsta przypadłość, że ktoś bija na spota i się wygłupia, ale chyba to tworzy tą grę taką fajną. Tutaj tego akurat nie brakuje, no bo jest tu sporo ludzi, nawet w takim bardziej martwym sezonie i tak, i tak bardzo ciężko było spota, bo z tego co ja tutaj zauważyłem po tylu latach gry, latach, no miesiącach, że każdy spot jest tutaj praktycznie zajęty 2-4 na dobę, naprawdę, nieraz szedłem o 3 w nocy, nieraz szedłem o 12 i zawsze coś tam musi być, naprawdę. Tu są bardzo konkretni gracze, to jest bardzo fajne akurat.
To change my mind, 'cause you're the one that taught me how to fake apologize. Just tell me now
Dlatego ja właśnie idę jednego przywitać nożem w plecy. A tak na luzaku po prostu się w sumie wygłupiamy. Ogólnie jest tu ciekawie, bo bardzo fajne da się konwersacje nawiązać z niektórymi ludźmi. No i faktycznie potrafią godzinami siedzieć za tobą i latać i biegać, i teleportować się, bylebyś tylko sobie nie pograł. Także ta rozgrywka dla niektórych może być bardzo wyniszczająca. Ja dostawałem białego.
Nie wiem czego. Dostawałem, no, na głowę. Dobra, może wróćmy do takiej genezy tego w ogóle odcinka, bo chodziło tutaj o ocenę Nerwii, czy warto grać w 2025. Ja patrząc po tym wszystkim, po tym co ja tutaj widzę aktualnie, robiąc nową postać i grając sobie troszeczkę po mieście chodząc, dalej jest tu multum ludzi. Fajnie, bo dużo z serwera się pozmieniało i to na plus. Doszły amulety, doszły jakieś kalendarze wydarzeń, doszły nowe skrzynie, co chwilę są nowe eventy, które bardzo są teraz wybalansowane, więc ogólnie podoba mi się to, że można coś tutaj zarobić nie będąc tryharderem, bo niektórzy potrafią naprawdę siedzieć tygodniami nad jednymi rzeczami. No i ja ogólnie jestem takim fanem bardziej hardów, no bo tam jednak trzeba trochę się wysilić i ta gra ma jeszcze ten stary urok, że dużo z niej przypomina, a nie jest jeszcze taka przestarzała, bo są tu nowe elementy, które wprowadzają co jakiś czas. No patrzę tak na cały ogół. Ogólnie to nikt tutaj nie sponsoruje tego odcinka, ani nikt tutaj nie płaci mi za to, żebym jakąś dobrą opinię wystawiał. To jest po prostu fakt taki, który ja stwierdzam po graniu tutaj i po tym, ile ja tutaj czasu spędzałem wcześniej. Teraz niestety nie ma tyle czasu, żeby posiedzieć i coś konkretnego zrobić, dlatego taki odcineczek sobie walnę. No i to jest moja opinia, którą ja sobie sam wyrobiłem po graniu tutaj. Bardzo naprawdę wciągnął mnie ten serwer i tyle. Podoba mi się kwestia też minibossów, bo na nich naprawdę sporo dało się zarobić. Jest to fajny, przemyślany system, bo można sobie po prostu zrobić postać do tego, która będzie ciochała takie 61 poziomy i inne. Da się fajną alchemię tam wyposażyć i naprawdę sporo zarobić. Pamiętam, że takie niektóre przepustki były po na przykład 200 kk mroźne, czy coś koło tej, nawet więcej chyba, ale już teraz nie pamiętam do końca. Wiem, że na pewno dało się na tym fajny biznes zrobić taką postać, którą stworzyłeś, nawet lepszą, zwracała się w jakiś tydzień, coś około tego. No i grając sobie spotkałem starego znajomego, który zgodził się trochę parę słów od siebie tutaj wystawić na ten temat. Przeczytajcie sobie, co tu jest napisane. Ogólnie tutaj mówi o tym, on też jest starym graczem, także zapytałem go tak personalnie, co sądzi o tym serwerze. W sumie gra na pewno ponad 2 lata, tam chyba pisze 2 lata i 3 miesiące, także to też może mieć sobie tą opinię już wyrobioną. No i tak podsumowując w sumie, czy warto grać na tej Nerwii w 2025? Myślę, że tak, dalej ceny wonów są wysokie, dalej ceny itemów są wysokie, dużo się tu dzieje, dużo ludzi. No ogólnie to, czy możecie sobie sprzedać jeden itemek w jakiejś innej grze, na przykład za 1000 wonów, czyli nie wiem, no, po mojemu to 4000 zł na oko. Czy to jest możliwe? No mało która gra pozwala na takie rzeczy, także dla samego <laughs> zarobku już można sporo tutaj się nachapać. Więc tak, po przegraniu tych, nie wiem, 2 godzinek myślę, że dalej warto <laughs> grać i będzie warto grać w 2025 roku. Mam nadzieję, że ja będę i miał czas na to, żeby was spotkać i wy mnie.
Bukaj to marka, łoje
No i wszyscy się będziemy tutaj widzieć. No, mam nadzieję, że Nismo dalej będzie trzymał tak, jak trzyma ten serwer i będą tylko nowe i wspaniałe rzeczy. Ja uciekam, trzymajcie się, dzięki za oglądanie, bye.
Idzie mi ekspienie, trzy moby zabije i we mnie ten gnije. Szukam truty od 3 dni, w kieszeni złoty 83. Może jutro coś zarobię, jak się uda, to podrobię. Cała Nerwia śpiewa z nami. Wbij na stream z bukajkami. Cała Nerwia krzyczy razem. Biegnij Bukaj expić z pasem. Mama zawsze powtarzała mi: masz dziś expić ze 3 dni. Tata często mówił mi: zrób ten montaż i za drzwi.